Uwaga! To, co zaraz zobaczysz, może zmienić twoje spojrzenie na rzeczywistość. Czy jesteś gotowy poznać przepowiednię, która może się właśnie spełniać? Wielkie oczyszczenie nadchodzi. Czas przyspiesza. Prawda czy iluzja? Obejrzyj uważnie. June ostrzegała, ale czy jej słowa zostały usłyszane? Jeśli interesują cię tajemnice, przepowiednie i nadchodzące zmiany, zostaw lajka i oglądaj do końca. Koniec marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku przynosi światu zmiany, o których ludzkość nawet nie podejrzewała. Ci, którzy potrafią dostrzec przyszłość, pozostawili swoje ostrzeżenia, ale czy zostały one usłyszane? Wśród wielkich proroków dwudziestego wieku było wiele znanych imion, lecz szczególne miejsce zajmuje Juna Dawitaszwili, której słowa wstrząsnęły niegdyś zarówno wysoko postawionymi politykami, jak i zwykłymi śmiertelnikami. Jej przepowiednie wielokrotnie się spełniały, jakby były zapisane przez sam los. I oto teraz, poprzez czas i przestrzeń, jej głos ponownie rozbrzmiewa, ostrzegając przed tym, co nadchodzi. Mówi się, że proroctwa nie znikają, one czekają na swój czas. A ten czas właśnie nadszedł. Dawne przepowiednie wychodzą z cienia, nabierając nowej aktualności, gdyż wydarzenia rozgrywają się dokładnie tak, jak zostało to przepowiedziane na długo przed ich nadejściem. June mówiła o okresie, gdy świat znajdzie się w pułapce iluzji, kiedy to, co wydaje się prawdą, okaże się kłamstwem, a to, co uznawano za fikcję, stanie się rzeczywistością. I ten moment już nadszedł. Świat stoi na progu przełomowych wydarzeń. Unosi się poczucie czegoś ogromnego i nieuchronnego, jakby ukryte siły przygotowywały się do uderzenia i nadejdzie ono z miejsca, skąd nikt się go nie spodziewa. June to przewidziała. Mówiła o wielkiej czystce, o tym, że stare struktury zostaną zburzone, a na ich miejscu pojawią się nowe. Ale nie od razu. Nie bez bólu.
Na początku marca, według jej słów, pojawią się pierwsze znaki, dziwne usterki w systemach, nieprzewidywalne zjawiska pogodowe, gwałtowne zmiany w atmosferze politycznej. Ludzie to odczują, ale nie od razu zrozumieją, co się dzieje. Prorokini zapowiadała, że pod koniec miesiąca wydarzenia nabiorą tempa, nieoczekiwane demaskacje, zniknięcie kluczowych postaci, zmiana kierunków władzy. Na całym świecie rozpoczną się procesy, na które wielu czekało, ale których zarazem się obawiało. Stare mechanizmy zarządzania zawiodą, a ci, którzy przez dziesięciolecia pozostawali w cieniu, wyjdą na światło dzienne. Ale kim są ci ludzie? I co przyniosą ze sobą? June ostrzegała, że świat wchodzi w etap wielkiego oczyszczenia. To nie jest jedynie zmiana w polityce czy gospodarce, to transformacja świadomości, która dotknie każdego. Strach, który paraliżuje narody, zacznie się rozwiewać, ale nie od razu. Najpierw trzeba będzie przejść przez ciężkie próby. Spiski, o których do tej pory szeptano jedynie w kuluarach, staną się publiczną wiedzą. June mówiła, że ludzie ujrzą prawdę, lecz dla wielu okaże się ona zbyt przerażająca. Ci, którzy przez dziesięciolecia kierowali losem milionów, staną twarzą w twarz z ujawnieniem ich tajemnic. To właśnie jest wielka czystka, o której mówiła. Ale co będzie dalej? Marzec przyniesie nie tylko zmiany we władzy, ale i nowe znaki. Natura zareaguje na to, co się dzieje. Anomalia klimatyczne zaczną występować z niepokojącą częstotliwością. Ci, którzy przywykli do stabilnej pogody, będą zszokowani. W jednym regionie nagłe ochłodzenie, w innym fala upałów, której nie przewidział żaden meteorolog. Ziemia buntuje się. Teraz nadeszła ich chwila, tych, którzy długo pozostawali w cieniu. Nie będą walczyć o władzę znanymi metodami, po prostu staną się nową siłą zdolną zmienić bieg historii. Co ciekawe, jedna z najbardziej zagadkowych części proroctwa dotyczy technologii. June dawała do zrozumienia, że coś nadchodzi, coś, co przewróci nasze pojęcie o rzeczywistości. Bądźcie ostrożni wobec tego, co widzicie, ostrzegała. Nie wszystkiemu można ufać. Dziś te słowa brzmią jak zapowiedź tego, że technologie zaczną tworzyć fałszywą rzeczywistość, a granica między prawdą a iluzją stanie się cieńsza niż kiedykolwiek. Nadchodzące wydarzenia narastają niczym burza zbierająca się na horyzoncie. Jeszcze niewidoczna dla oczu, ale już wyczuwalna pod skórą. Czas przyspiesza. Dni wydają się coraz krótsze, a każdy nowy świt niesie wrażenie, że świat zbliża się do punktu bez powrotu. Ludzie zaczynają dostrzegać dziwne zbiegi okoliczności, które powtarzają się zbyt często, by były przypadkowe. Ci, którzy zawsze kierowali się zdrowym rozsądkiem, nagle wpadają w pułapkę niewytłumaczalnych zjawisk. June mówiła, że w okresie wielkiego oczyszczenia przeszłość przestanie być stabilnym fundamentem. Stare zasady przestaną działać, a nowe jeszcze się nie narodzą.
To moment największej niestabilności. Ci, którzy desperacko trzymają się dawnej władzy, będą próbować ją utrzymać za wszelką cenę. Ale to niemożliwe. Choć wielu liczy na łagodne zmiany. Prorokini ostrzegała, proces będzie gwałtowny jak uderzenie pioruna. Od połowy marca w świecie zaczną się wydarzenia, które obudzą nawet najbardziej obojętnych. Informacje, które przez długi czas były ukrywane, wyjdą na jaw. Odkrycia okażą się tak szokujące, że wielu ludzi w nie nie uwierzy. June mówiła, że świat musi przygotować się na prawdę, którą trudno będzie zaakceptować. Ci, którzy stoją u władzy, nie będą już mogli ukrywać się za pięknymi słowami, za nimi ruszy fala demaskacji. Ale zmiany nie nastąpią jedynie w polityce. Tajemnicze wydarzenia zaczną się pojawiać tam, gdzie nikt by się ich nie spodziewał. Ludzie coraz częściej będą stykać się z niewytłumaczalnym, znikające przedmioty, zegary idące wstecz, głosy na pustych ulicach. Ci, którzy nigdy nie wierzyli w nadprzyrodzone zjawiska, zaczną się zastanawiać. To nie są zwykłe anomalie. To znaki. June przewidywała, że czas zacznie zachowywać się inaczej, jakby znane prawa rzeczywistości uległy zmianie, jakby ktoś ingerował w bieg historii. Wraz ze zbliżaniem się kluczowej daty dwudziestego piątego marca napięcie osiągnie szczyt. Ta data pojawiała się w przepowiedniach Juni jako moment, gdy stare i nowe zmierzą się w ostatecznym starciu. To dzień wyboru. Albo świat pójdzie dalej w mrok, albo otworzy się nowy horyzont. To nie będzie pojedyncze wydarzenie w jednym miejscu, to globalna chwila przejścia. W świecie pojawią się ludzie, o których nikt wcześniej nie słyszał, ale oni już od dawna przygotowywali się na swój moment. Nie będą głośnymi postaciami. Ich imiona nie będą rozbrzmiewać w mediach, ale ich działania okażą się kluczowe. June nazywała ich tymi, którzy idą przez ciemność, ale nie stają się jej częścią. Przyniosą wiedzę zdolną zmienić postrzeganie rzeczywistości. Ale czy ludzie są gotowi ją przyjąć? Natura również nie pozostanie obojętna. W tym czasie na całym świecie rozpoczną się zjawiska, których nie da się wytłumaczyć zwykłymi anomaliami pogodowymi. Ziemia przemówi językiem żywiołów, ostrzegając, że dzieje się coś wielkiego. W niektórych regionach powietrze stanie się ciężkie, jakby nasycone elektrycznością. W innych rozbłysną światła na nocnym niebie, niezwiązane z żadnym znanym zjawiskiem astronomicznym. Osoby wrażliwe na zmiany zaczną doświadczać niezwykłych rzeczy. Będą mieć sny, w których zostaną zakodowane znaki, ale nie każdy zdoła je rozszyfrować.
Jedni odczują niezrozumiały niepokój, inni wręcz przeciwnie, przypływ siły, jakby odzyskali coś dawno utraconego. Od dwudziestego piątego marca świat zacznie oddychać inaczej. Informacje, które nigdy wcześniej nie istniały, nagle znajdą się wszędzie. Odkrycie, którego nikt się nie spodziewał, zmieni nasze pojęcie o tym, co jest możliwe. To moment, gdy zasłona między przeszłością a przyszłością stanie się tak cienka, że ludzie będą mogli zajrzeć poza nią. Ale jak postąpi ludzkość? Prorokini ostrzegała, że tego dnia nie można poddać się strachowi. Zostanie przekazane ważne przesłanie. Ale czy zostanie usłyszane? To zależy od gotowości przyjęcia nieuniknionego. June mówiła o wielkim oczyszczeniu nie jako o katastrofie, lecz jako o szansie. Ale wybór zawsze należy do człowieka. Od dwudziestego piątego marca nowa rzeczywistość się zacznie. Granica między iluzją a prawdą zniknie. A ci, którzy szukają prawdy, odnajdą ją. Pytanie tylko, czy są na nią gotowi? Wielkie oczyszczenie to nie koniec. To początek. Prawda została ujawniona. Ale czy jesteś na nią gotowy? Pamiętaj, dwudziestego piątego marca świat zacznie oddychać inaczej. Nie przegap kolejnych odkryć i przepowiedni. Co o tym sądzisz? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Nie zapomnij, zostaw lajka, jeśli chcesz więcej takich filmów. Subskrybuj kanał i włącz dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych tajemniczych odkryć. Udostępnij ten film, jeśli uważasz, że inni powinni to zobaczyć. Prawda czeka na odkrycie. A ty?